Witam dzisiaj na kanale. Chcę Wam pokazać Transita, który właśnie jeżdżę. Takiego. O, tak wygląda Transit. Jest to wersja base, ale zaraz pogadamy, jak wejdziemy do środka. Taki o. Dobra. Elektryczne szyby. O, o. Wersja base, czyli nie ma nic. Ale co ma? Jest tutaj Bluetooth, radio z Bluetoothem, jest to najprostszy Bluetooth. E, radyjko gra jak sobie, jak, jak sobie gra. No oczywiście nie ma klimy. Nie ma klimy. No, tak się przedstawiają tutaj zegary. sześćdziesiąt chyba trzy tysiące przejechane. Nie ma żadnych. Tutaj jeszcze mogła być opcja automatycznych e, świateł. Nie ma elektrycznych lusterek. Gdzie są tutaj powinny być. Co nie ma? E, tu powinien być tempomat. E, coś jeszcze? A, tu oczywiście zaślepka od klimy. Znaczy mi chodzi, tu zaślepki to jest ich dosyć dużo. Bo tu mogło być, tu. Z drugiej strony to samo. No niestety nie ma nic. Podgrzewana szyba mogła być, też jej nie ma. Tutaj jest jeden schowek. O, tu go się tak otwiera. A, nie chce się otworzyć. Dobra. No, tam jest wejście do zapalniczki. I w wyższych wersjach wyposażenia jest tam też U S B. U S B jest jedynie tutaj, do radia. Coś jeszcze? No, tu mogła być klima, tak jak było mówione. Kolejna zapalniczka. Z ciekawych rzeczy, no, kierownica mogła być obszyta skórą. Co ciekawe, każdy Transit, nawet najgorszej wersji wyposażeniowej, ma podłokietnik. Tego w Mercedesie uświadczyć nie można. To tutaj, co tu jeszcze wam powiedzieć? A, no to z ciekawych rzeczy. Fajne rozwiązanie jest tutaj z kubkami, bo tu jest jedno miejsce. Tu jest drugie miejsce na dużą butlę. I tu jest trzecie miejsce w drzwiach. Licz, tutaj jest półtora litrowa butelka i tam spokojnie ona się zmieści. Też. Plus tu jeszcze są jeszcze miejsce na jakieś graty. Co ciekawe, jak zobaczycie tu boczek, to ten boczek jest węższy, a ten jest dużo szerszy dla kierowcy. Taka fajny, taki fajny parapecik, bardzo wygodny.
To za to lubię Forda. No co tu jeszcze można wam pokazać? A, no tu jeszcze mogły być do przeciwmgielnych chyba z przodu plus do ściemniania chyba zegarów. Chyba tam to, to też była tam regulacja. No tutaj jeszcze, no dobra, tu jest tylko taka półka. W wyższych wersjach tutaj jest taki większy wyświetlacz. Tutaj go nie ma. E, szóstka skrzynia, gdzie ponoć wychodziły też z piątką, ale nie wiem, jak to w ogóle mogło istnieć. Bo to nie, no to i tak nie jest już demonem prędkości. A w ogóle jeśli chodzi o prędkość, to jest tutaj dwulitrowy diesel. To jest z serii Panther, to chyba wszystkie już teraz mają ten Panther. To jest stutrzydziestokonny, napęd na tył. No tak jak mówię, szóstka skrzynia. E, co jeszcze? A, no to jeszcze, jeszcze idziemy z ciekawych rzeczy, no to tu jeszcze mógł być e, ten czujnik deszczu, czyli ten cały tutaj taki ten plastik to jest, mógłby być, ale nie ma. No to zostało tylko to. No to chyba to jest miejsce tylko na jakieś ewentualne lusterko, no ale tutaj po co to lusterko, jak i tak jest ściana z tyłu. Tu wyżej no, lampka, tylko jedna. I tu jest wyżej, jeszcze są półki, tu jest półka i po drugiej stronie jest półka. Duże, duże, o, przeciwdaszki przeciwsłoneczne dosyć duże są. No, czyli to tak to wygląda. Generalnie, a jeszcze jest schowek pod siedzeniami. Co ciekawe, nie jest dzielony, można przez całą długość coś długiego tu włożyć i schować. No, schowek jeszcze jest tam. No i po drugiej stronie ta sama sytuacja z kubkami. Czyli w drzwiach. A nie. A, a w drzwiach jest już niewyprofilowany. Ale jeszcze dwa duże kubki można wsadzić. Plus tam jeszcze półeczka jest tam u góry. I tu mogła być jeszcze poduszka powietrzna, no ale to jest biedna wersja, no to jej nie ma. E, też są lampy inne. Są ten bez żadnych LEDowych gadżetów. Co tu jeszcze? Co tu wam jeszcze pokazać? O, tu jest jeszcze schowek na coś, ale lepiej nie wkładać telefonu.